Cześć wszystkim, z tej strony Grzegorz. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czego nie rozumiesz na temat treningu siłowego. A to, czego najczęściej nie rozumiecie, to jest to, że nie będziecie w stanie dokładać 2,5 kg co trening, czyli te słynne 2,5 kg co tydzień, 5 kg co tydzień. Z tym jest jeden problem. Większość osób nie ogarnia, że nie jesteśmy w stanie cały czas dokładać. Takie osoby, kiedy zaczynają progresować siłowo, myślą sobie, że ok, dobra, teraz dokładam 2,5 kg co tydzień, także widzimy się za rok, ja biję rekord świata. Co za problem. No problem jest taki, że po pewnym czasie taki trening zacznie generować na tyle duże zmęczenie, że po prostu ta nasza siła maksymalna nie będzie miała możliwości się pokazać, więc musimy podejść do tego jakoś inaczej. I tutaj z pomocą przychodzi model Fitness Fatigue i najważniejsze, co Ty musisz zrozumieć z tego modelu. Trening siłowy daje nam dwie rzeczy. Z jednej strony to jest właśnie ten fitness, to jest taki Twój poziom wytrenowania, czyli to, jak silny jesteś, to jak dużo masz masy mięśniowej, czyli na przykład kiedy wykonasz wyciskanie leżąc, to Twój fitness idzie do góry, jesteś lepszy w tym wyciskaniu leżąc, natomiast wykonałeś jakąś tam pracę, wykonałeś jakiś ciężar, jakieś serie, jakieś powtórzenia i to jest ten fatigue, to jest to zmęczenie, które właśnie zostało nałożone na Twoje ciało. I jeśli podczas Twojego treningu będziesz wykonywał po prostu za dużo, to Twój poziom tej fatygi będzie maskował ten Twój fitness, czyli nie będziesz w stanie pokazać tej swojej siły maksymalnej, przez co Twój performance po prostu ucierpi. Dlatego to, co chcemy osiągnąć, to to, żeby nasz fitness cały czas szedł do przodu, ale żeby ta fatyga nie była aż za duża, żeby ona nie maskowała tego naszego treningu. Dlatego to, co widzimy bardzo często przed zawodami, to jest właśnie to, że zawodnicy mają na sobie bardzo dużo fatygi i ich fitness jest właśnie przyćmiony tą całą ilością tej pracy. Dlatego kiedy jadą na zawody i są wypoczęci, to ich performance wtedy dopiero osiąga ten peak. Kiedy poznałeś ten koncept, możemy sobie powiedzieć, dlaczego 5x5 jest absolutnie do kitu, jeśli jesteś średnio zaawansowanym trójboistą. Przede wszystkim jest one cholernie nudne, ale to nie o tym. Problem z 5x5 jest taki, że każda kolejna seria generuje jakąś ilość zmęczenia i to zmęczenie się kumuluje z każdą kolejną serią. Więc jeśli my chcemy budować tą naszą siłę maksymalną, to tak naprawdę wykonując 5x5 cały czas maskujemy ten nasz maksymalny potencjał. To, co się najczęściej dzieje, to jest to, że przykładowo naszym celem jest zrobić 100 kg w piątym tygodniu planu 5x5, prawda? I zwykle wygląda to w ten sposób, że w pierwszym tygodniu będziemy wykonywać na przykład 90 kg, potem 92,5, potem 95 i zwykle gdzieś w trzecim tygodniu już się zaczyna problem, bo ta trzecia bądź czwarta seria już jest naprawdę ciężka, piątą ledwo co robimy i w kolejnym tygodniu, kiedy mamy zrobić 97,5, 5 razy 5, to okazuje się już w drugiej serii na przykład ledwo co robimy, a w trzeciej zachodzi fail.
No i w ten oto sposób bardzo ciężko jest nam przebijać kolejne PR-y, ponieważ cały czas powtarzamy ten sam schemat. Wykonujemy pierwszą serię już średnio ciężko, kolejna jest cięższa, a kolejna jest jeszcze cięższa. I to wynika z tego, że wykonałeś już dwie serie, które Cię naprawdę zmęczyły. I nieważne, czy będziesz odpoczywał 3 czy 5 minut, prawdopodobnie w końcu na tej kolejnej serii sfailujesz. Disclaimer oczywiście jest taki, że 5x5 to jest dobry plan, natomiast nie dla trójboistów średnio zaawansowanych oraz już tych bardziej zaawansowanych. Bardzo fajną alternatywą dla 5x5 będzie koncept dynamicznego RPE. Polega on na tym, że zaczynamy sobie w pierwszym tygodniu na dosyć niskim RPE, przykładowo 5, i co tydzień idziemy sobie o jedno RPE do góry. Natomiast to, co jest tutaj bardzo ważne, wykonujemy top set, czyli jedną główną ciężką serię i do tego później trzy serie backoff. To jest oczywiście tylko i wyłącznie przykład. Można wykonać jednego backoffa, dwa backoffy, pięć backoffów. Można to rozegrać po prostu na 100 różnych sposobów, natomiast zacznijmy sobie od czegoś, co jest po prostu bardzo proste. Dlaczego to jest taka fajna metoda? Po pierwsze, top set w postaci RPE daje nam troszeczkę wolnej ręki, trochę autoregulacji. Możemy pójść wyżej, możemy pójść niżej, zależnie od tego, jak się czujemy. Można powiedzieć, że możemy się troszeczkę wyszaleć na tym topsecie, natomiast backoff jest już stricte z procentów. Może on być liczony na przykład z estimated 1RM, z 1RM, to już zależy od Was. Natomiast to, co jest w nim takiego ważnego, to jest to, że jest to już stały wyliczony procent, który z każdym kolejnym tygodniem będzie rosnął. Dzięki czemu jesteśmy w stanie po prostu wymusić progresję. I najważniejsza rzecz, na jaką chcę, żebyś zwrócił uwagę, to jest to, że po każdym bloku zaczynamy lekko kolejny blok. Czyli jak możesz zobaczyć, nie dokładamy w nieskończoność 2,5 kg i czekamy na wyjebkę, tylko 4 tygodnie na przykład, bądź 5 tygodni dokładamy sobie ciężar, idziemy sobie RPE do góry, następnie przechodzimy do kolejnego bloku, możemy na przykład uciąć jedno powtórzenie i zacząć znowu na RPE 5 oraz na przykład na 64% w trzech piątkach, jak chodzi o backoff, a nie na 61,5. Czyli możesz sobie zobaczyć, że zaczynamy 2,5% ciężej, natomiast na pewno nie zaczynamy tym, co skończyliśmy w poprzednim bloku. Dzięki czemu nasze ciało ma po prostu czas zaadaptować się do tych ciężarów i progresować sobie dalej. Na sam koniec pokażę Ci, w jaki sposób ja to wykorzystuję już w praktyce. Mamy tutaj plan od Gosi i to, na czym chcę, żebyś się skupił, to są te dwa ostatnie treningi. Jak możesz zobaczyć, mamy tutaj początek bloku, jedną czwórkę na RPE 7 oraz później już jakaś tam objętość. W kolejnym tygodniu mamy jedną jedynkę na RPE 7 i znowu objętość, później mamy jedną jedynkę na RPE 8 i później objętość, później mamy jedną jedynkę na RPE 9 i później objętość. I teraz kolejny blok zaczynamy jedną piątką, już nie czwórką, a piątką na RPE 7 I jakaś tam objętość. I teraz to, co jest ważne, to jak możesz zobaczyć, zaczynamy sobie nieco ciężej niż w poprzednim bloku, natomiast zaczynamy mniej więcej na takim poziomie między pierwszym a drugim tygodniem. Nie robimy czegoś takiego, że doszliśmy do RPE 9 i próbujemy na siłę dokładać w kolejnym bloku, tylko dajemy sobie czas, musimy się nieco rozładować, zaadaptować i później staramy się przebić to już w kolejnym bloku. Jeśli uważasz, że ten materiał był pomocny, to oczywiście zostaw jakiś ślad po sobie w komentarzu, a ja zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału po to, żeby ta nasza społeczność trójbojarzy, świadomych trójbojarzy mogła się rozwijać. Jeśli oczywiście szukasz trenera, kogoś, kto ogarnie to wszystko za Ciebie, to zapraszam serdecznie do współpracy 1 na 1. Link do ankiety znajdziesz w opisie. Na razie.